<laughs> Wiecie co? Zatrzymałem się tutaj na chwilę, żeby popatrzeć na piękny pejzaż. Zobaczcie, to nie jest jezioro, to jest woda wylana po e, stopionym śniegu. Tam w oddali słychać mnóstwo ptaków. E, słuchajcie, jesteśmy na odcinku pomiędzy Potulicami a Głomskiem. E, I dobrze wszystkim tu miejscowym wiadomo, że jest tu taki uskok na drodze. E, ale ten uskok chyba się pogłębił, słuchajcie, bo tu e, zrobiła się kolosalna dziura na tej drodze. E, można wylecieć z drogi. <laughs> A to jest tylko pierwsza, słuchajcie, nawet widać, że kamień już zaczął ktoś wypłukiwać. Także mam nadzieję, że ktoś to ogarnie i zrobi. A tymczasem, no, ja mam auto całe. <laughs> Udało mi się, że nic nie zgubiłem. Posłuchajcie, jak tam słychać w oddali. Widok bajkowy, nie? <laughs> O. Zbliżymy troszkę? Zbliżymy. I to łabędzie, zobaczcie. Dobra. Oj, te ptaki lecące. Nie, kurde, jakie bajery tu są. Może tu lecą. Nie, tu nie lecą. Gdzie są? A tu są gdzieś. A lecą tu, zobaczcie. Dobra. One niech tu latają, a my spadamy do domu. <laughs> Ale już teraz pomaluteńku.